Jedziesz. Pchnij ją, niech się rozwija. Już. Druga. I trzecia. Poszło. Wszystko. Dobra, odejdź.
Tato.
Moment. Tak? Poprosimy mamę, niech nam zeszyje. Szybciej, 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 szybciej. Rozwiń tak jakbyś... O! Dobra. Popraw. Okej. Odsuń się na razie chwilę. Dobra, teraz tą drugą rolkę bierz. Ręką zasłaniasz, rozwiń. Po prostu o to chodziło. Dobra. I teraz tu popraw całość, rozwiń już. Dobra. Zajebiście. Dobra, rozwijaj. Pasuje. Picobello. Dobra.